Zadanie trzynaste, czerwiec C K E dwa tysiące dwadzieścia pięć, zadanie otwarte za trzy punkty. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y wykres funkcji kwadratowej f przechodzi przez punkt o współrzędnych dwa, piętnaście. Osią symetrii tego wykresu jest prosta o równaniu x jest równe minus jeden. Jednym z miejsc zerowych funkcji f jest liczba jeden. Wyznacz wzór funkcji f w postaci kanonicznej, zapisz obliczenia. Naszym zadaniem jest przedstawić funkcję opisaną w treści zadania w postaci kanonicznej. Postać kanoniczną, jak też i inne postacie funkcji kwadratowej znajdziemy w tablicach matematycznych na stronie numer osiem. A my potrzebujemy właśnie tą postać kanoniczną, czyli strona ósma. Zanim przejdziemy do tej postaci kanonicznej, no to musimy z treści zadania wyłuskać potrzebne informacje, bo do postaci kanonicznej potrzebujemy A, P oraz Q. A te informacje wyłuskamy ma najlepiej z wykresu. Czyli zrobimy sobie szybki wykres i zobaczymy, jak to się prezentuje na wykresie X, Y. Zaznaczymy punkt, przez który przechodzi nasza funkcja. Jest to punkt o współrzędnych dwa, piętnaście, czyli raz, dwa i piętnaście. piętnaście będzie tutaj, to będzie punkt dwa i piętnaście. To jest pierwsza informacja. Oczywiście wykorzystamy ją w odpowiednim momencie. Kolejna informacja. Osią symetrii tego wykresu jest prosta o równaniu x jest równe minus jeden. Jest to pionowa prosta przechodząca przez minus jeden, czyli x jest równe minus jeden i to minus jeden występuje tutaj i narysujemy sobie właśnie tą naszą oś symetrii. I jeszcze dodatkowo sobie tutaj podpiszemy. X jest równe minus jeden. Pamiętamy, że wykresem funkcji kwadratowej jest parabola i parabola właśnie jest symetryczna względem tej tu osi, osi symetrii. Co jeszcze wiemy z treści zadania? Że jednym z miejsc zerowych funkcji kwadratowej jest liczba jeden, czyli pierwsze miejsce zerowe oznaczymy sobie przez x jeden, x jeden jest równy jeden i to miejsce zerowe występuje tutaj. To jest nasze pierwsze miejsce zerowe. Wierzchołek naszej paraboli leży oczywiście na osi symetrii, albo gdzieś tu, gdzieś pewnie w tym miejscu, bo skoro przechodzi przez ten punkt, tu są miejsca zerowe, to pewnie gdzieś tutaj będzie nasz wierzchołek.
No to idziemy dalej. Skoro znamy pierwsze miejsce zerowe, a miejsca zerowe są równo oddalone od osi symetrii, to spróbujemy sobie z wykresu wyznaczyć drugie miejsce zerowe. Liczymy odległość pierwszego miejsca zerowego od osi symetrii. Raz, dwa. To są dwie jednostki, więc drugie miejsce zerowe też będzie oddalone od osi symetrii o dwie jednostki. Raz, dwa i będzie występować tutaj. To będzie x dwa. I policzymy, ile ono wynosi. To jest minus jeden, minus dwa, minus trzy, czyli drugie miejsce zerowe wynosi minus trzy. Czyli mamy już dwa miejsca zerowe naszej funkcji kwadratowej. To miejsce zerowe można obliczyć w ten sposób, albo też można wykorzystać informację, że oś symetrii paraboli to też wzór x jest równe p. P to jest pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli, czyli x jest równe p, tego nie ma w tablicach matematycznych, więc warto pamiętać. To jest oś symetrii paraboli. Dodatkowo też mamy wzór na P. P to jest x jeden dodać x dwa podzielone przez dwa. To jest średnia arytmetyczna dwóch miejsc zerowych. Skoro tak, wiemy, że P jest równe minus jeden, tu sobie jeszcze dopiszę, P wynosi minus jeden, więc obliczamy sobie drugie miejsce zerowe. Więc będzie tak, minus jeden jest równe x jeden, czyli jeden dodać x dwa podzielone przez dwa. Mnożymy razy dwa, minus jeden razy dwa to jest minus dwa, jest równe jeden dodać x dwa. Przerzucamy jedynkę ze zmianą znaku, czyli minus dwa odjąć jeden równa się x dwa. Tutaj będzie równe minus trzy równa się x dwa, czyli drugie miejsce zerowe wynosi minus trzy, a my już wcześniej sobie to miejsce zerowe z wykresu odczytaliśmy, więc są na to dwa sposoby. Albo z wykresu ładnie, albo też wiedzieć i pamiętać ten oto wzór na P przy użyciu dwóch miejsc zerowych. Jego również w tablicach nie ma, więc gdzieś tam notujemy i, i pamiętamy. To co dalej? Dalej to tak. Patrzymy sobie na, na wzór postaci kanonicznej funkcji kwadratowej. Mamy już P, ono wynosi minus jeden, brakuje nam A oraz Q. W jaki sposób policzymy A? Skoro znamy dwa miejsca zerowe naszej funkcji kwadratowej, to wykorzystamy postać iloczynową funkcji kwadratowej. To jest postać Iloczynowa. I sobie tutaj też ją przepiszę. F od x jest równe a x minus x jeden i x odjąć x dwa. I do tej postaci kanonicznej wykorzystamy nasze dwa miejsca zerowe, czyli x jeden równe jeden oraz x dwa równe minus trzy. Wykorzystamy punkt o współrzędnych dwa i piętnaście. Nazwę go sobie P. dwa, piętnaście i wszystkie te informacje podłożymy sobie pod postać iloczynową. Przypominam, że każdy punkt ma współrzędne x i y, a f od x to też jest y, więc podkładamy. Będzie tak, piętnaście jest równe a i w nawiasie x, czyli dwa, odjąć jeden, drugi nawias x, czyli dwa, dalej będzie odjąć minus dwa, dwa minusy dają nam plus, czyli będzie dodać trzy. Obliczamy. piętnaście jest równe a razy jeden razy dwa dodać trzy to jest pięć, czyli piętnaście jest równe a razy pięć, czyli pięć a dzielimy przez pięć, czyli trzy równa się a, czyli a jest równe trzy, czyli a już mamy, a mamy, p mamy, brakuje nam q. No i na q mamy tak jakby dwie możliwości, jedną taką szybką, ale to też trzeba znać wzór i wiedzieć, jak obliczyć, że Q, czyli druga współrzędna wierzchołka paraboli, to jest wartość funkcji no, w P, czyli w pierwszej współrzędnej wierzchołka. My P wiemy, że wynosi minus jeden i podłożymy sobie tutaj pod ten wzór postaci iloczynowej, czyli tą postać iloczynową sobie jeszcze zapiszemy, że to jest f od x jest równe a, czyli trzy, x odjąć jeden i x odjąć minus minus, czyli dodać trzy. I pod tą postać iloczynową podkładamy sobie p, czyli liczymy q jest równe f od p, czyli f od minus jeden i wszędzie w miejsce x podkładamy minus jeden, czyli trzy i w nawiasie minus jeden, minus jeden i minus jeden dodać trzy. Liczymy dalej. trzy razy minus jeden minus dwa to będzie minus dwa, trzy odjąć jeden to będzie dwa, to jest równe minus cztery minus dwanaście, czyli Q wynosi minus dwanaście.
Q jest równe minus dwanaście, czyli postać iloczynowa naszej funkcji kwadratowej jest następująca. F od x jest równe a, czyli trzy, w nawiasie x odjąć p, czyli minus, minus jeden to będzie dodać jeden do potęgi drugiej, dodać q, czyli minus dwanaście. I to jest odpowiedź do naszego zadania. To jest postać iloczynowa funkcji kwadratowej. I oczywiście ten wzór również do zapamiętania. A co jeśli tego wzoru nie pamiętamy? To co, to co tutaj można zrobić? Można przejść z tej postaci iloczynowej do postaci ogólnej i tak też zrobimy. Czyli tutaj sobie zapiszemy drugi sposób, czyli wykorzystujemy postać iloczynową, czyli f od x jest równe, no i przemnażamy. Zostawię trójeczkę, mnożę x razy x to jest x do drugiej, x razy trzy to będzie dodać trzy x, minus jeden razy x to będzie minus x, minus jeden razy trzy to będzie minus trzy. Czyli f od x jest równe, przemnożę sobie, będzie trzy x do potęgi drugiej, trzy razy trzy to będzie dodać dziewięć x minus trzy x i odjąć dziewięć, czyli f od x jest równe trzy x do potęgi drugiej dodać dziewięć minus trzy to jest sześć x i minus dziewięć i to jest postać ogólna. To jest postać ogólna funkcji kwadratowej, tutaj też zapisana. P już mamy, ponieważ P wiemy z treści zadania, brakuje nam Q, a żeby Q obliczyć, to musimy znać deltę, więc jeszcze liczymy sobie deltę. Najpierw wypiszemy współczynniki, czyli A wynosi trzy, B wynosi sześć i C wychodzi minus dziewięć. Deltę, no to znamy, to jest B do potęgi drugiej odjąć cztery a C, czyli delta będzie równa sześć do potęgi drugiej minus cztery razy cztery razy trzy i razy minus dziewięć, czyli delta to będzie trzydzieści sześć, minus razy minus daje plus. I co tutaj będziemy mieć? trzydzieści sześć dodać sto osiem, czyli delta to będzie sto czterdzieści cztery. To, żeby policzyć Q, to wykorzystujemy wzór na Q, czyli minus delta przez cztery a, czyli minus sto czterdzieści cztery przez cztery razy trzy, czyli minus sto czterdzieści cztery przez dwanaście, czyli czyli dwanaście, z minusem oczywiście, minus dwanaście, czyli tak samo tutaj to Q nam wyszło, jak wcześniej żeśmy obliczali, tylko że trochę dłużej nam to zajęło. Oczywiście dwa sposoby są poprawne, ten jest oczywiście szybszy, ten trochę dłuższy, ale jeśli nie pamiętamy wzoru, to zawsze można przejść z postaci iloczynowej do postaci ogólnej i z postaci ogólnej Q też potrafimy obliczyć. Ważne jest, żeby zadanie rozwiązać poprawnie, czy pierwszym, czy drugim sposobem nieistotne.